Okej, pora na pierwszego prelegenta. Pierwszy prelegent, student, były student MIT, co robi w Polsce i na świecie. Dużo robi. Część projektów niestety jest utajniona, o których nie będę mówić, ale jest to człowiek, który naprawdę się udziela i robi dużo. Jest to współzałożyciel warszawskiego Hackerspace'u, członek Hackerspace'u w Bostonie oraz założyciel Hackerspace'u w Gizie. Także naprawdę ma co robić, ja nie wiem, kiedy on śpi. Ale myślę, więcej opowie nam o tym dzisiaj, a w szczególności o swojej analizie bitcoinach. Zapraszamy. Tomasz Młoduchowski.
Dzięki wielkie, dzięki wam wszystkim za przybycie tak licznym gronem na szóste urodziny Netcampa. Nie spodziewałem się, nie byłem na poprzednich, nie spodziewałem się, jak liczne grono przybywa do Szczecina, żeby celebrować razem z Netcampem tego rodzaju wydarzenie. Poprosimy o slajdy. Slajdy, slajdy, slajdy. Dobrze, opowiadać będę o walucie, która nazywa się Bitcoin. Kto z was w ogóle słyszał o Bitcoinie? Dobra, kto z was nie słyszał o Bitcoinie w takim razie? Fantastycznie. Więc nie muszę za dużo wprowadzać, wszystko wiecie, po co ja tu przyszedłem. Dobra, Bitcoin jest walutą wirtualną. Co to znaczy? Tego do końca jeszcze nikt nie wie. To się tak naprawdę okaże za parę lat, kiedy to stanie się standardem. Ura. Dzisiaj będę opowiadał o jednej rzeczy z Bitcoinem. O tym, skąd to się wzięło, jak to się ma do XXI wieku, jak to się ma do XX wieku, jak to się ma do rewolucji przemysłowej, jak to działa, jak z tego skorzystać i co się z tym stanie w przyszłości. Z punktu widzenia teoretycznego, dla techników, dla informatyków, opowiem trochę o kryptografii, opowiem o tym, jak to działa, jak to jest zrobione, żeby to było bezpieczne. Z punktu widzenia praktyków i ekonomistów, jak na tym po prostu się zarabia, a zarabia się dobrze. I z punktu widzenia futurystów, w końcu szóste urodziny, do osiemnastki jeszcze daleko, przyszłość przed nami i przyszłość trzeba przewidzieć. Spróbuję przewidzieć, pewnie mi nie wyjdzie, ale to o to chodzi w futurystach, żeby się wygłupiać na scenie, poprzewidywać przyszłość i ją jakoś potem korygować. Z punktu widzenia teorii, co chcemy zrobić? Chcemy mieć walutę wirtualną, czyli ja mam jakieś pieniądze gdzieś tam. Ja chcę dać je komuś z was. Mamy już technologię, mamy podpis cyfrowy. Podpis cyfrowy zagwarantuje nam, że to ja daję te pieniądze. Zaraz powiem o łańcuchu ksiąg, czyli o tym, jak Bitcoin gwarantuje, że ja dam te pieniądze wam tylko raz. Jak to jest regulowane, czyli po co zignorować płacenie Bernankemu, zignorować płacenie Radzie Polityki Pieniężnej i żeby to się jeszcze wszystko nie rozleciało. No i internet. W końcu Netcamp. Gdzieś ten internet musi być. Jest także w Bitcoinie. Kto z was nie wie o podpisie cyfrowym?
Wszyscy wiedzą. Klucz publiczny, klucz prywatny. Wiadomości możesz autentykować kluczem publicznym, kluczem prywatnym, weryfikować kluczem publicznym. Ale jest jeden problem. Jest jeden problem, z którym od momentu, kiedy powstał Napster, od momentu, kiedy Napster znikł z rynku, do tej pory nie udało się Hollywood rozwiązać. Problem różnicy między światem materialnym a światem cyfrowym. W świecie materialnym materię łatwo się przenosi. Mogę wam dać tego pilota, mogę wam dać mikrofon. Ja tego mikrofonu nie mam, ten mikrofon masz. Ale w świecie informatycznym nie ma czegoś takiego jak przeniesienie wartości. W ogóle nie ma czegoś takiego jak przeniesienie. Nawet jak przenosimy plik z folderu do folderu, kopiujemy go, a potem próbujemy usunąć. Czasami nawet wyjdzie. I jak w takich warunkach wymyślić pieniądz wirtualny? Jak spowodować, że tak jak z plikiem, ja go najpierw skopiuję, w przypadku pieniądza skopiuję pieniądz, ups, straciłem wartość. Nagle mamy hiperinflację. Dodrukowujemy ją jeszcze szybciej, niż dodrukowuje je Bank Rezerw Federalnych USA. Trik techniczny. Księgujemy każdą transakcję publicznie. Co więcej, używamy kryptografii do tego, żeby upewnić się, że musieliśmy wykonać sporo pracy. Do tego, że dana księga się ze sobą po prostu zgadza. Istnieje całe grono problemów matematycznych, które mają regulowaną trudność, więc można wymyślić taki problem, który będzie na tyle trudny, żeby nie opłacało się fałszować księgi Bitcoin. Co więcej, podpisujemy nie tylko daną księgę, podpisujemy także wszystkie księgi, które były przed nią. W związku z tym fałszerstwo jakiejkolwiek starej księgi wymagałoby sfałszowania wszystkich ksiąg, które były po niej. Co oznacza, że po nawet kilku iteracjach sieci Bitcoin ilość pracy włożonej w podrobienie podpisu Bitcoin jest dużo większa niż ilość pracy, którą sieć Bitcoin jest w stanie do normalnej operacji włożyć. Tu wchodzimy do samoregulacji. Jak to zrobić, że ta ilość się jednak zmienia na bieżąco, płynnie i efektywnie? Algorytm. To wszystko jest kwestią algorytmu. W pewnym momencie, w roku 2008, Satoshi Nakamoto, osoba, która posługuje się pseudonimem, wymyśliła algorytm. Ten algorytm został opisany w white paper. White paper został opublikowany wraz z kodem źródłowym i 3 stycznia 2009 roku ruszyła sieć Bitcoin. Na początku za każdą księgę dawano 50 bitcoinów nagrody. 50 bitcoinów po dzisiejszych wycenach bitcoina to jest całkiem sporo pieniędzy. To jest 55 tysięcy dolarów.
Później za każdą księgę jest nagroda 25 dolarów, 25 bitcoinów. I znowu spadnie o połowę za 2,5 roku mniej więcej. Co to oznacza dla sieci Bitcoin? To oznacza, że mamy stały, przewidywalny przypływ i dodruk pieniądza. To oznacza, że ja mogę dzisiaj powiedzieć, jak będzie wyglądała podaż pieniądza za 8 lat. Czy ktoś z Was podejmie się ryzyka oszacowania poziomu stopy procentowej NBP za rok? Ile ona będzie wynosić? 4,20? 4,50? 5? W Bitcoinie to jest wszystko zapisane w algorytmie i jest to wszystko weryfikowalne publicznie. Tyle z teorią. Przechodzimy do praktyki, przechodzimy do tematu, jak na tym się zarabia i gdzie te pieniądze stają się pieniędzmi. W praktyce za pomocą aplikacji. Są aplikacje na komputery osobiste, Linux, Windows, Macintosh, IRIX, wszystkie warianty Unixów. Są aplikacje na telefony komórkowe, telefony Android, telefony iOS, są aplikacje mobilne, są aplikacje webowe. Dwie z nich są tutaj przedstawione, Bitcoin D, Bitcoin QT. Oryginalny kod źródłowy, który wyewoluował, jest to oprogramowanie open source, z oprogramowania, które opublikował sam Satoshi Nakamoto. Bitcoin Wallet, aplikacja napisana od zera, która realizuje część funkcjonalności sieci Bitcoin, ale dzięki temu daje się uruchamiać w sposób efektywny na telefonach komórkowych, na tabletach. Bitcoin Wallet jest jedną z najpopularniejszych aplikacji do obsługi sieci Bitcoin. Jest dużo wygodniejszy od PayPala, jest dużo wygodniejszy od karty kredytowej. Skanujemy jeden kod QR, klikamy OK, zapłacone. Zapłacone komuś w Polsce, zapłacone komuś w Stanach Zjednoczonych, zapłacone komuś w Egipcie. W kraju, gdzie do dzisiaj PayPal nie działa. W kraju, gdzie do dzisiaj obsługiwane są tylko dwie globalne karty kredytowe. I to nie wszystkie rodzaje. Ale jak tego bitcoina najpierw sobie dostać? Można było wymajnować, dalej można majnować, ale najprościej je po prostu kupić. Za gotówkę. Istnieją giełdy, w których zbierają się entuzjaści tej waluty, inwestorzy, spekulanci, wszyscy chętni na wymianę bitcoinów na złotówki, bitcoinów na dolary. Giełdy mogą być typu online. Tutaj jest akurat screenshot z aplikacji monitorowania aktualnych wyceny giełdowej na kilku giełdach w ostatnim dniu. Można kupić bitcoina za dolary, można kupić bitcoina za złotówki w serwisie Bitcurex, można kupić bitcoina za euro w BTCE, Bitcoin D, można kupić za juany w Chinach, można kupić praktycznie za każdą walutę narodową.
Można też kupić bitcoiny w sieci over the counter, czyli za pomocą IRCA, za pomocą sieci GPG, za pomocą sieci PGP podpisujemy umowę. Ja się umawiam z kimś, że ja mu prześlę pieniądze i on mi prześle pieniądze. Wygląda to ryzykownie, ale jeżeli mamy wspólnego znajomego, który podpisze to w jego imieniu, to wbrew pozorom działa. I to ma taką zaletę nad sieciami typu giełda online, że nie należy się nigdzie z tym rejestrować. Jest jeszcze trzecia opcja, Local Bitcoins. Możemy po prostu znaleźć entuzjastów, być może wśród nas nawet jest jakiś, który zgodzi się wymienić bitcoiny za złotówki, złotówki za bitcoiny. Jak już mamy te bitcoiny, jak już mamy aplikację, już mamy klienta, możemy z bitcoinami po prostu działać. Ale jak spowodować, żeby te bitcoiny jednak pozostały nasze? Co możemy z tymi bitcoinami zrobić, żeby było bezpiecznie? Bitcoiny przechowywane są w tak zwanych portfelach. Portfel to jest część aplikacji odpowiadająca za przechowywanie kluczy prywatnych. Pamiętajmy, klucze prywatne to jest to, co jest potrzebne do tego, żeby podpisać wypłatę pieniędzy, żeby podpisać każdy przelew, każde przesłanie wartości. Używamy klucza prywatnego. Oczywiście klucz prywatny to jest tak naprawdę tylko i wyłącznie długa liczba. Są przechowywane online, są przechowywane w aplikacjach, mogą być szyfrowane. Mogą być przechowywane w serwisach, tak jak w banku. Serwisy, które dla nas w naszym imieniu będą przechowywać nasze bitcoiny. W przypadku bitcoinów przechowywanych na swoich komputerach należy zwrócić uwagę na bezpieczeństwo. W przypadku bitcoinów przechowywanych na komputerach i serwisach online również należy zwrócić uwagę na bezpieczeństwo, ale tutaj należy zwrócić uwagę też na jedną rzecz. Bitcoiny nie są gwarantowane przez żadne fundusze wypłat bankowych, fundusze rezerw bankowych, bankowy fundusz gwarancyjny, nic takiego. W związku z tym, jeżeli taki serwis popełni błąd, tracimy te bitcoiny. To jest kwestia profilowania ryzyka. Czy bardziej ufamy swoim umiejętnościom zabezpieczenia swojego komputera, swojego telefonu, czy ufamy tym umiejętnościom techników, którzy pracują w tego rodzaju przedsiębiorstwach, w tego rodzaju serwisach, wiedząc o tym, że taki serwis jest dużo ciekawszym łupem. Ktoś ukradnie nasze 50 bitcoinów, jest to mniejsze ryzyko, że komuś będzie się chciało to zrobić, niż że komuś będzie chciał zaatakować serwis, który może ukraść 1000 bitcoinów. Jest też trzecia opcja, to jest w końcu liczba. Możemy ją na przykład wydrukować na kartce. Możemy ją włożyć do sejfu. To naprawdę wystarczy. Ponieważ sieć Bitcoin działa niezależnie od tego, czy nasz system jest włączony, czy nie. W związku z tym na adres, który jest przypisany do tego klucza prywatnego trzymanego w sejfie, możemy wpłacać pieniądze. Dopiero żeby te pieniądze wypłacić, należy ten sejf otworzyć.
Oczywiście nie musi być na papierze, może to być pendrive. Można kombinować na wiele sposobów i większość osób stosuje wiele systemów przechowywania bitcoinów, tak jak i stosujemy wiele systemów przechowywania gotówki. Mamy trochę pieniędzy w kieszeni, mamy trochę pieniędzy w kurtce, mamy trochę pieniędzy w portfelu, mamy trochę pieniędzy w domu, mamy trochę pieniędzy w skarpetce. Możemy robić dokładnie to samo z bitcoinami, bo bitcoiny to jest coś pomiędzy gotówką a złotem. Kolejny temat praktyczny, nadzór. I tu muszę wspomnieć o jednej rzeczy. Nie jestem prawnikiem, nie jestem księgowym, nie jestem uprawniony do przedstawiania wszelkiego rodzaju rekomendacji prawnych, porad prawnych, nie jestem uprawniony do reprezentowania kogokolwiek przed jakimkolwiek urzędem skarbowym i jakimkolwiek innymi instytucjami nadzoru. Aczkolwiek, jak tego rodzaju komik wskazuje, najdziwniejszą rzecz, którą oni wymyślili na ziemi, to są podatki. I faktycznie, szczególnie w temacie Bitcoinu. Można rozróżnić tak naprawdę trzy rodzaje sytuacji, w których powinno dojść do opodatkowania transakcji. Tak logicznie. Podatek od transakcji, czyli jeżeli z jakiegoś powodu ktoś mi zapłaci bitcoinem, to prawdopodobnie mam na tym jakiś dochód. Prawdopodobnie od tego należy odliczyć jakiś VAT. Jak to należy rozliczać? Jest wiele interpretacji, to są trzy, które tutaj się spotkałem. Jest interpretacja, że to jest po prostu waluta obca. Rozliczamy po kursie z dnia poprzedniego. Jest interpretacja, że jest to barter, tak jakby ktoś mi zapłacił za usługę informatyczną w kurczakach. Czemu nie? Jest interpretacja, że to dopiero się zarabia w momencie spieniężenia tej waluty. Nie wydaje mi się to precyzyjne, aczkolwiek też z tego rodzaju interpretacją się spotkałem i to interpretacją przez księgowych, którzy podobno się na tym temacie znają. Kolejnym aktem, który często dokonujemy w sieci Bitcoin, to są te nagrody, to jest to wykopanie Bitcoina. To jest to, że przyczyniliśmy się do podpisania księgi i dzięki temu dostaniemy ułamek tych 25-50 bitcoinów. I znowu interpretacja to jest, jakbyśmy wydobyli surowiec. To jest, jakbyśmy znaleźli złoto u nas w naszym ogródku. Jest interpretacja, że jest to rozwiązywanie problemów matematycznych na zlecenie. O tyle ciekawy temat, że do końca nikt nie wie, jak tego rodzaju PKD się podatkuje. Jest interpretacja, że jest to usługa objęta VAT z racji tego, że sprzedajemy ten towar w Unii Europejskiej. Jest równie silna interpretacja, że jest to nieobjęte VAT, ponieważ nie ma pewności, że ta transakcja, jeżeli jest dokonywana z podmiotem, który jest rozproszony, realizowana jest poza terenem Unii Europejskiej.
I oczywiście temat podatków od wzbogacenia, czyli posiadamy bitcoiny i one zyskały na wartości. A zyskują od pewnego czasu całkiem intensywnie. W związku z tym być może to jest zysk kapitałowy, być może jest to zysk handlowy, być może stosuje się do tego opodatkowanie tak zwanym podatkiem Belki, być może nie. Kolejnym tematem nadzoru samej waluty jako takiej są przepisy przeciwdziałania praniu brudnych pieniędzy. W momencie, kiedy Polska weszła do OECD, do Organizacji Wspierania Rozwoju Ekonomicznego, Polska zgodziła się partycypować w międzynarodowym kartelu ludzi, którzy kontrolują przepływ pieniędzy. I w związku z tym nasze banki w tym momencie mają obowiązek zbierać informacje od klientów. Skończyły już się dobre czasy banków, gdzie można było otworzyć konto po prostu przychodząc, mówiąc, ja chcę otworzyć konto. Dzisiaj potrzebujemy jakiś dokument tożsamości. W jakimś mniejszym lub większym stopniu dotyczy to rynku bitcoina. Być może dotyczy to giełd, być może dotyczy to serwisów, które przechowują bitcoin w imieniu klienta, a być może nie. Tematem, który w Polsce jest mało poruszany, jest tematem kontroli dewizowej. Jak przechodzimy przez granicę na lotnisku, to widać takie ostrzeżenie. Jeżeli wwozimy więcej niż 10 tysięcy euro w gotówce, należy to zgłosić urzędowi celnemu. Wszystko pięknie. Tylko że w Egipcie ta liczba to nie jest 10 tysięcy euro. I to nie jest zgłosić. To jest zawnioskować, że być może pozwolą, a ta liczba to jest 400 euro. I w związku z tym ten nadzór i jego relacja z bitcoinami staje się bardzo interesującym tematem. I no i oczywiście temat praw konsumenta. Co zrobić, żeby konsument czuł się pewnie, kupując od nas towary w bitcoinie? Wydobywanie bitcoina. Tak naprawdę to jest wyścig zbrojeń. Chodzi o to, żeby jak najszybciej, jak najczęściej, jak najlepiej sprawdzić i spróbować znaleźć to rozwiązanie tego problemu matematycznego. Zaczęliśmy na procesorach, jedziemy przez karty graficzne, FPGA, systemy wbudowane. Coraz szybciej, coraz szybciej, coraz szybciej. Można grać zespołowo. Szansa w tym momencie, żeby się w pojedynkę zdobyło tego bitcoina, jest niewielka. Dlatego ludzie zbierają się razem i partycypują proporcjonalnie do ilości mocy obliczeniowej, którą dostarczają do systemu, żeby wygrać tego bitcoina. Czy to się dzisiaj opłaca w ogóle? To wszystko zależy od ceny energii elektrycznej, od ceny sprzętu, dostępu do sprzętu. Niektórym się opłaca, niektórym się nie opłaca. Jak na rynku. No i najważniejszą rzeczą z bitcoinami tak naprawdę na przyszłość. Co nam to umożliwia? Po pierwsze mikrotransakcje. Po pierwsze umożliwia to, że wreszcie pozbędziemy się napisu z zabaru płatności kartą od 20 zł.
Nic takiego w Bitcoinie nie ma. Możemy przesyłać niewielkie pieniądze, płacąc niewielkimi sumami za samą transakcję. Bitcoin umożliwi także podłączenie do systemów bankowych ludzi, którzy z przyczyn czy to regulacyjnych, czy to z przyczyn społecznych nie partycypują w systemie gospodarczym. Mówię tutaj o młodzieży, która ma problem z otwarciem konta bankowego. Mówimy tutaj o krajach rozwijających się, które mają problem z przyjmowaniem płatności PayPal. I mówimy także o temacie przelewów międzynarodowych. Taka organizacja jak Western Union, która realizuje podobno natychmiastowe przelewy pieniężne, pobiera opłaty na poziomie od 5 do 15% wartości transakcji. Organizacja typu Bitcoin, jeżeli takakolwiek istnieje, sieć Bitcoin, pobiera dużo mniej. Co więcej, w ciągu ostatniego tygodnia sieć Bitcoin zrealizowała przelewy na większą łączną sumę transakcji niż Western Union. I o co chodzi w przyszłości? Spekulacje. Znowu kolejne ostrzeżenie. Nie mam zamiaru skończyć tutaj w sądzie rejonowym w Szczecinie, więc nie jestem doradcą finansowym. I rekomenduję, żeby każdy inwestował tylko tyle pieniędzy, ile może stracić i w żadnym wypadku nie słuchał się tego, co ja tutaj mówię. Ile będzie wart jeden bitcoin? Kiedy? Za rok, może dwa, tak naprawdę mówimy to o roku 2020, mówimy tutaj o długim horyzoncie inwestycyjnym. Może być wart kompletnie zero. Z tego powodu, że te zalety, które przedstawiałem przed chwilą, zostaną zasymilowane przez systemy bankowe. Nagle może się okazać, że Western Union stwierdzi, przelewajcie za darmo. Nagle może się okazać, że mój bank stwierdzi, SWIFT nie kosztuje mnie 100 zł, żeby go przyjąć, kosztuje zero. I jeżeli tak się stanie, w zasadzie nie ma potrzeby, żeby Bitcoin miał dalej miejsce na rynku. Pytanie, czy to się stanie. Gdyby tak się stało z koncernami medialnymi, byśmy byli w stanie oglądać seriale zagraniczne w godzinę ich emisji. Tak nie ma, nie wiem, czy sektor bankowy jest bardziej elastyczny niż sektor medialny. Może być warty tyle, ile jest teraz. Jeżeli po prostu utrzyma swój statut środka, który jest znany w społecznościach takich jak nasza. Może być warty dużo więcej, jeżeli przejmie część rynku e-commerce. Jest konkurencyjny wobec rozwiązań Visa, jest konkurencyjny wobec rozwiązań Mastercard i PayPal. Jeżeli to nastąpi, jeżeli przejmie 50% rynku e-commerce, to jego wartość powinna oscylować w tych granicach i jest oczywiście ryzyko, że będzie za dobrze, że stanie się globalną walutą referencyjną, na przykład do rozliczeń ropy naftowej. Co się wtedy stanie z gospodarkami państw narodowych? Trudno jest przewidywać, stąd ten symbol.
Technicznie mówimy tu jeszcze o Bitcoin Scripcie, o technologii, która umożliwia realizowanie dowolnych transakcji na platformie Bitcoin. Możemy podpisywać escrow, możemy wpłacać za kaucją i to wszystko jest wspierane przez jedną platformę komunikacyjną. Oczywiście zaczyna się zaangażowanie instytucjonalne. Banki inwestycyjne, takie jak Goldman Sachs, od dłuższego czasu obserwują walutę Bitcoin, prawdopodobnie posiadają także część środków w tej walucie. Kanadyjska wytwórnia papierów wartościowych wyprodukowała MintChip, który jest platformą płatności opartą na kluczu prywatnym publicznym. Banki centralne, takie jak na przykład Centralny Bank Chin, odpowiadają za większą część ruchów na rynku Bitcoin w tym momencie. 2 tygodnie temu Bank Centralny Chin ogłosił, że nie będzie ingerował w transakcje w bitcoinach. Co się stało? Widzimy, co się stało. Mamy od 2 tygodni wzrost od $200 za bitcoina do 1150. Głównie z powodu Chin. Temat korporacji autonomicznych. Bitcoin jest niezależny od rządów. Co to oznacza? To oznacza, że każdy może partycypować w części wartości, którą tą korporacja wygenerowuje. To znaczy, że każdy, kto wykopuje bitcoina, jest tak naprawdę udziałowcem. Satoshi Dice. Kolejny podmiot, który działa w zasadzie bez ingerencji zarówno regulatorów, jak i bez ingerencji reszty świata. Jest to kasyno, w którym, w sumie bardziej loteria liczbowa, w którym obstawiamy pewne wyniki losowań. Jest MPEX. Jest to platforma wymian papierów wartościowych denominowanych w bitcoinie korporacji, które nie istnieją i nie są zapisane w żadnym KRS-ie. Jest to bardzo interesujący temat, bardzo interesujący model biznesowy, wracając do tego i tak naprawdę odwiedzając ponownie założenia gospodarki kapitalistycznej. Jako eksperyment dla socjologów biznesu, Bitcoin jest naprawdę warty pod tym względem uwagi. Tyle tytułem wstępu. Czy są jakieś pytania?
Damy wam chwilkę, czy są jakieś pytania? Taka mała uwaga, damy wam tylko dwa pytania, bo chcemy, żeby te stoły tematyczne działały i żebyście tam żywo rozmawiali. Ja już widziałem pytanie, tak? Proszę bardzo głośno może.
Pytanie brzmiało, co z innymi kryptowalutami oprócz Bitcoina? Jest ich bardzo wiele. Jest Litecoin, Namecoin. Niedawno doliczyłem się ponad setki. Co z nimi? Nic z nimi. One mogą egzystować i egzystują niezależnie od Bitcoina, niezależnie od Bitcoina się rozwijają. Są platformy wymiany tych walut na waluty narodowe, są platformy wymiany tych walut na Bitcoina. Bitcoin ma zaletę bycia pierwszą walutą, która na ten rynek weszła i tak naprawdę ta zaleta podtrzymuje jego gigantyczny kurs w tym momencie. Co wcale nie oznacza, że inne waluty nie mają zalet w jakimś tam segmencie rynku. Litecoin ma zaletę częstszych emisji bloków, co powoduje szybszą reakcję sieci. Być może. Tutaj możemy polemizować kryptograficznie, jak to tak naprawdę działa. Namecoin dostarcza dodatkowe usługi na tej samej platformie. W tym momencie żyjemy w czasach, gdzie każdy może wyemitować walutę, może wyemitować kompletnie niezależną walutę od wszystkich, a tylko i wyłącznie rynek może powiedzieć, która z tych walut przetrwa, które z tych walut przetrwają i w jakim stosunku do siebie.
Proszę bardzo.
Więc odpowiem na dwa pytania, no w sumie to są dwa pytania. Kim był Satoshi Nakamoto? Satoshi Nakamoto to jest pseudonim osoby lub grupy osób, która napisała pierwszą publikację naukową na temat Bitcoina i która zaimplementowała pierwszą wersję klienta. Klient jest już w tym momencie otwarty. Wpływ pana Nakamoto, który dalej jest pseudonimowy, dalej się nikt nie ujawnił, na aktualny kształt oprogramowania Bitcoin jest znikomy. Wpływ pana Nakamoto na legendy, które koło tego wyrosły, jest gigantyczny. Dlaczego się schował? Dlaczego się schowali twórcy Onion Router, zanim powstał Tor? Między innymi dlatego, że pewne działania w segmencie rynku spotkały się z problemami etycznymi tejże osoby. Powstały rynki, tak jak powiedziałem, lewe, miejsca, gdzie można realizować transakcje, które są nieakceptowalne przez regulatorów w rynkach innych. Tutaj bardzo, bardzo delikatnie na temat mówię, co to znaczy lewe, ponieważ to, co jest lewe u nas, nie jest lewe w Arabii Saudyjskiej. To, co jest lewe w Arabii Saudyjskiej, nie jest lewe w Chinach. To, co jest lewe w Chinach, nie jest lewe u nas.
Legalne w Singapurze, legalne w Afganistanie. <laughs> I tu wchodzimy właśnie w dywagację na temat tego, czym możemy handlować. Handel artefaktami nazistowskimi, nielegalny w Niemczech, legalny w Polsce. I w tym momencie pozostaje tak naprawdę tylko i wyłącznie odpowiedź, czy waluta jest elementem wyznaczającym to, co tą walutą jest realizowane. Interesującym faktem jest to, że po zamknięciu platformy tradingowej Silk Road, na której można było wymieniać się dowolnymi towarami za bitcoiny, gdzie towary były od narkotyków przez broń palną, wartość bitcoina wzrosła, nie spadła. Co oznacza jedynie jedną rzecz. Regulacja ma czasami odwrotny wpływ na rynek niż można się jej spodziewać.
Okej, dziękujemy. Przypominamy, że Tomasz nie jest doradcą inwestycyjnym i nie udzielał Państwu żadnych rekomendacji zakupu ani sprzedaży. <laughs> Tomasz Młoduchowski, dziękujemy. Wyłącz mikrofon. Przekaż Michałowi, okej? Przekaż Michałowi mikrofon i prezent, okej?